Pobyt młodzieży z Białorusi na terenie Skarżyska poprzedzający jej wyjazd na Światowe Dni Młodzieży był pełen wrażeń. Goście zwiedzili region świętokrzyski i zostali ciepło przyjęci przez mieszkańców Skarżyska. Ta wizyta była również okazją do zorganizowania mini turnieju piłkarskiego na boisku Orlika przy hali sportowej. W turnieju wzięli udział samorządowcy, wolontariusze, Białorusini i księża. Ostatecznie wygrali samorządowcy. Tych ostatnich reprezentował m.in. zastępca prezydenta miasta Andrzej Brzeziński, zastępca dyrektora Muzeum Orła Białego Robert Bodo, dyrektor Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji Janusz Sztompke i radny Rady Miasta Marek Gąska. Jestem głęboko przekonany, że czas spędzony w regionie świętokrzyskim będzie okazją do poznania naszych zwyczajów, kultury i historii, do integrowania się, zawiązywania przyjaźni, a także do dobrej zabawy. Liczę, że będziecie mogli bliżej poznać Skarżysko oraz region świętokrzyski, a nasze piękne krajobrazy i nasza gościnność na długo pozostaną w waszej pamięci. To słowa prezydenta Konrada Kroniga kierowane do naszych gości.